Witam Państwa, cebula z siewu wiosennego. To samo pole co zawsze, oczywiście typ hiszpański. Generalnie, proszę Państwa, komfort wodny jest utrzymany. Cebula może nie stoi w wodzie, ale co 4-5 dni, może co 6, jak producenci się wyrabiają, jest podlana. Tak to wygląda. Według mnie szczypior jest coraz większy. Teraz właśnie idziemy z producentem przez tą cebulę. Generalnie zdarza się troszeczkę chwastów, ale tu już nic nie da się z tym zrobić. Producent łaził po polu, znalazł cebulę gdzieś tam w granicach 8 cm, ale teraz właśnie mamy cebulę wyrwaną o taką, widać dłoń, to chyba będzie więcej niż 8. Korzeń, proszę zobaczyć, bardzo, bardzo mocny, oblepiony dobrze ziemią, także ta cebula tak naprawdę ciągnie bardzo mocno składniki pokarmowe, aczkolwiek czubki troszeczkę już są przyschnięte. No niestety temperatury robią swoje. Czym może to być spowodowane? Niepobieranie, może być niepobieranie wapna, niepobieranie potasu, bo po prostu są za wysokie temperatury. Jeżeli chodzi o choroby, to mamy troszeczkę stymfylium, mączniaka nie widzieliśmy, wciornastka też bardzo mało. Producent zastanawia się, czy zrobić jeszcze raz zabieg Movento. Ja stoję na takim stanowisku, że jak najbardziej, bo za chwileczkę będziemy mieli pełnię żniw i tego wciornastka ze zbóż nam tutaj przyjdzie. Pomimo tego, że ten szczypior jest duży i naprawdę ładny, to jak będzie go dużo, to może nam pouszkadzać i zmniejszyć plon. Także zdecydowanie zabieg Movento. I proszę Państwa, ostatnio szedł preparat Signum, więc jest naprawdę bardzo ładnie po tych upałach. Widzieliśmy w okolicy na dymce mączniaka rzekomego, więc myślę, że w tą stronę może być preparat Banjo Forte, może być Fandango. Jak najbardziej będziemy mieli tą cebulę chronioną i przed alternarią, i troszeczkę przed stymfylium, i przed mączniakiem rzekomym. Zapraszam do oglądania następnych filmów, a także z innych warzyw, następnych filmów z tej plantacji, a także z innych pól warzyw gruntowych. Witam Państwa, plantacja cebuli z siewu wiosennego, typ hiszpański, ta sama co zawsze Państwu pokazuję. Tak to wygląda. Nie była w tym tygodniu niestety podlewana. Producent czeka na deszcz, opuściła się temperatura na znośną, więc wygląda to tak. Proszę Państwa, jest troszeczkę tych przyschniętych końców, jest troszeczkę stymfylium.
mimo jakiegoś tam zabezpieczenia, ale cebula rośnie dobrze, nie ma wciornastka, nie ma większego problemu ze szkodnikami. Tak to wygląda, główki są już w miarę duże. Jeżeli Państwo oglądaliście film z tamtego tygodnia, to ta główka, którą mieliśmy wyrwaną, pokazywaliśmy po przekrojeniu 8,5 cm średnicy, więc dość dobrze. Proszę Państwa, co dalej? Więc jeżeli popada deszcz, jest chłodniej, będą warunki dobre do rozwoju mączniaka rzekomego, dlatego też trzeba zrobić jakiś zabieg na mączniaka. To, co mamy zarejestrowane, można zrobić to przed deszczem, jeżeli ktoś jeszcze zdąży, ewentualnie po deszczu. Po deszczu jakiś Zorvec, jakiś Infinito. Przed deszczem, jeżeli by ktoś zdążył, to można zrobić jakiś Skorpion, Amistar, ewentualnie dorzucić do tego jakąś saletrę wapniową. Troszeczkę pomoże, jeżeli chodzi o niedobory wapnia. Oczywiście protektor. Jeżeli ktoś ma w miarę sensowną cebulę, to też coś tam trzeba dodać kontaktowo na wciornastka, zwłaszcza na Kujawach, mimo zabezpieczenia Movento czy innymi preparatami systemicznymi typu Benevia, to niestety trzeba coś tam jeszcze na wciornastka kontaktowo dodać, jakieś dwa pyretroidy czy Mospilan i pyretroid w pełnej dawce hektarowej. Zapraszam Państwa do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.